In accordance with the laws of the state of Nevada, this court.
Zgodnie z prawem stanu Nevada, ten sąd... Ach, pieprzyć to, suko.
Go now.
Zaraz poznasz historię i zobaczysz nagrania, gdzie skazani za okrutne zbrodnie atakują sędziego na sali sądowej. Niektórzy posunęli się za daleko, a inni się upokorzyli. Oglądaj do końca, żeby zobaczyć nagrania ze strzelaniny, smutną rozmowę telefoniczną z 911 i wiele innych. Napisz komentarz skazany i koniecznie zostaw łapkę w górę, ponieważ temat jest kontrowersyjny, a YouTube za takimi nie przepada. Joseph Zieler, podejrzany o podwójne morderstwo w Cape Coral na Florydzie. W maju roku 1990 odnaleziono ciała 11-letniej Robin Cornell oraz jej opiekunki Lisy Story. Obie ofiary zostały brutalnie napadnięte i zamordowane w swoim domu. Makabrycznego odkrycia dokonała matka Robin, Jan Cornell, która natychmiast zadzwoniła na numer alarmowy.
Jakie jest twoje zgłoszenie? Proszę, przyślijcie kogoś do mojego domu. Ktoś się włamał. Myślę, że moja córka nie żyje. Proszę, proszę się uspokoić.
Przez ponad dwie dekady sprawa pozostawała nierozwiązana, aż do roku 2016, kiedy Zieler został aresztowany za postrzelenie i zranienie własnego syna. Jego DNA zostało pobrane i wprowadzone do bazy danych, gdzie dopasowano je do materiałów dowodowych z miejsca zbrodni z roku 1990.
Now, Joseph Zieler was actually arrested for another crime, and that's how detectives were able to get his fingerprints and DNA samples.
Joseph Zieler został pierwotnie aresztowany za inne przestępstwo, co umożliwiło detektywom pobranie jego odcisków palców i próbek DNA.
His sample was put into a database called CODIS, and that database also stores unknown DNA samples, including those from the Cornell Story case.
Wprowadzono je do bazy danych CODIS, która przechowuje także próbki DNA niezidentyfikowanych sprawców. To wtedy system wskazał powiązanie Zielera z tą 26-letnią sprawą morderstwa.
Now, when the system ran, that's when detectives got a hit linking Zieler to this 26-year-old murder case.
Zieler został oskarżony o morderstwo kwalifikowane. W sądzie prokuratorzy zażądali kary śmierci.
The kind of factors which makes what the defendant did to Robin Cornell and Lisa Story so grave, so serious, that death is the appropriate recommendation, that death is the appropriate sentence.
Okoliczności tego, co oskarżony zrobił Robin Cornell i Lisie Story, są tak poważne, tak brutalne, że kara śmierci jest jedyną odpowiednią rekomendacją.
Zieler zajął miejsce dla świadka. Początkowo zaprzeczał, jakoby znał ofiary lub Jan Cornell.
Czy znasz Jana Cornell?
Do you know Jan Cornell?
No, I don't know Jan Cornell.
Nie, nie znam Jana.
Do you know Lisa Story?
Czy znasz Lisę? Nie.
No.
Czy znasz Robina Cornell?
Do you know Robin Cornell?
Nie.
No.
Później jednak twierdził, że jego DNA znalazło się na miejscu zbrodni, ponieważ miał intymne relacje z Jan noc przed morderstwami.
And what I believe happened is I slept with Jan Cornell and Leanne Deller, and they were just too much of a pig not to wash your sheets.
Wydaje mi się, że spałem z Jan Cornell i Leanne Beller, a one były zbyt leniwe, by zmienić pościel.
Posunął się nawet do tego, by nazwać matkę ofiary świnią.
Twoje DNA nadal byłoby tam 5 miesięcy później?
Your DNA would have still been there 5 months later.
Yes.
Tak.
And that's because they're pigs and they don't wash their sheets, right?
I to dlatego, że one są świniami i nie piorą pościeli, tak?
Exactly.
You know that?
Dokładnie. Wiesz to?
Well, I assume that, just like you're assuming that
Nie, zakładam. Tak jak ty zakładasz swoje teorie.
But just so the record's clear, when I said they're pigs and they wash their sheets, that's what you said.
absolutely.
Zieler oskarżył też prokuraturę o fałszowanie dowodów.
Czy słyszałeś, jak świadkowie DNA mówili, że ponownie przetestowano próbki NB32, wycięto nowy fragment prześcieradła i kolejny analityk przeprowadził ten sam test?
Well, the DNA witnesses, did you hear them say that they actually did retest NB32, that they actually took the sheet, recut another sample, and had another analyst do the same test? Did you hear that?
Słyszałem.
Yes.
So the retesting was done.
Więc ponowne testy zostały wykonane?
I believe FDLE is siding with the prosecution.
Uważam, że FDLE wspiera prokuraturę, więc oczywiście będą tak mówić.
Of course they're going to say that.
Ława przysięgłych uznała Zielera za winnego morderstwa pierwszego stopnia.
Verdict. We, the jury, find as follows as to count one of the charge.
Ława przysięgłych uznajemy oskarżonego za winnego morderstwa pierwszego stopnia na osobie Robin Cornell.
The defendant is guilty of first-degree murder of Robin Cornell. We, the jury, find as follows as to count two of the charge.
My, ława przysięgłych, uznajemy oskarżonego za winnego morderstwa pierwszego stopnia na osobie Lisy Story.
The defendant is guilty of first-degree murder of Lisa Story.
Podczas ogłaszania wyroku Zieler zaskoczył wszystkich. Pojawił się w kajdankach, po czym poprosił swojego prawnika o rozmowę na osobności.
Ej, podejdź tutaj. Co jest?
Kiedy prawnik się zbliżył, Zieler uderzył go łokciem. Na szczęście detektywi szybko go obezwładnili. Prawnik zachował jednak poczucie humoru. Po tym incydencie nadszedł czas, by Zieler poznał swój wyrok.
Kiedyś boksowałem.
I used to box. I've taken a lot better shots than that.
Przeżyłem dużo mocniejsze ciosy niż ten.
Zieler został skazany na karę śmierci.
Review of other capital cases has led the court to conclude that the death penalty would be a proportionate sentence in this case.
Przegląd innych spraw dotyczących morderstw kwalifikowanych doprowadził sąd do wniosku, że kara śmierci jest w tym przypadku proporcjonalna.
Therefore, the court concludes that under the laws of the state of Florida, the defendant has forfeited his right to live.
Zgodnie z prawem stanu Floryda oskarżony utracił prawo do życia. Niniejszym postanawia się, że oskarżony Joseph Adam Zieler zostaje skazany na karę śmierci za morderstwo Robin Cornell oraz za morderstwo Lisy Story.
Accordingly, it is ordered and adjudged that the defendant, Joseph Adam Seiler, is hereby sentenced to death for the murder of Robin Cornell and the murder of Lisa Story.
Atak Josepha Zielera na własnego prawnika wydawał się być zaplanowany z wyprzedzeniem.
Christopher Teel, mężczyzna oskarżony o napaść na tle seksualnym w Seattle, w stanie Waszyngton. Według doniesień Teel, będący osobą bezdomną, śledził kobietę, która weszła do łazienki w salonie samochodowym Volkswagena, po czym zaatakował ją. Pracownicy firmy wtargnęli do środka i przerwali napaść, dzięki czemu napastnik został aresztowany. Teel został oskarżony o napaść seksualną pierwszego stopnia i bezprawne pozbawienie wolności. Stawił się w sądzie na przesłuchanie dotyczące swojej poczytalności, reprezentowany przez adwokata Reeda Berklanda.
Pan Teel jest obecny, znajduje się w areszcie. Reprezentuje go adwokat, pan Berkland.
W pewnym momencie, bez żadnego ostrzeżenia, Teel nagle zaatakował.
Z ramienia obrońcy, do którego za chwilę się zwrócę, chciałbym zauważyć, że pan Teel
Teel niespodziewanie uderzył własnego prawnika pięścią. Na szczęście policjanci szybko go obezwładnili i założyli mu kaptur na głowę, aby uniemożliwić mu dalsze ataki. Teel został wyprowadzony z sali rozpraw, a Berkland, poza nadszarpniętą dumą, nie odniósł obrażeń. Po incydencie adwokat natychmiast wycofał się z prowadzenia sprawy.
Czy chciałby pan skomentować zachowanie Christophera Teela? Nie.
I have a question though. Are you running a diminished capacity or insanity or anything of that nature?
Dobrze, ale mam pytanie. Czy chodzi o kwestie administracyjne, niepoczytalność, czy może coś związanego z działem HR?
Podczas kolejnego przesłuchania Teel został solidnie przypięty do krzesła, aby uniemożliwić mu ponowne ataki. Mimo to miał jedną skargę. Najbardziej martwiło go, jak wyglądał na zdjęciu do policyjnych akt.
Chciałbym wiedzieć, skąd do cholery wzięli to zdjęcie z moimi krótkimi włosami, bo było na Facebooku, a ja nie mam Facebooka.
I'd like to know where the they got that photo of me with my short hair. Because that was on Facebook and I don't have a Facebook.
All right.
Dobrze, to pytanie.
So, Your Honor, Legitimate question. Like, do they have access to Google?
Czy mają dostęp do Google?
Sędzia wyznaczył kolejne przesłuchanie na tydzień później. Ostatecznie Teel został skazany na 8,5 roku więzienia. Zostaw łapkę w górę, aby nie przegapić kolejnych niecodziennych historii. To jest Deobra Redden, który odpowiada przed sądem za próbę dokonania napaści w stanie Nevada. 30-letni Redden został aresztowany za rzekome zaatakowanie mężczyzny kijem bejsbolowym. Przyznał się do winy i groziła mu kara od 1 do 4 lat więzienia. Podczas rozprawy oskarżony miał spokojną i rzeczową wymianę zdań z sędzią Mary K. Hus w hrabstwie Clark.
Based on my criminal history, like I feel that like I shouldn't be like sent to prison for a second time.
Biorąc pod uwagę moją przeszłość kryminalną, uważam, że nie powinienem być ponownie wysyłany do więzienia.
Have you looked at your criminal history?
Czy spojrzałeś na swoją przeszłość kryminalną?
Have you looked at your criminal history?
Tak, właśnie na nią spojrzałem.
I looked at it.
W końcu to przeżyłeś, ale ja dopiero co ją
I mean, you lived it, I suppose.
I just looked at it, yeah.
zobaczyłam.
Yeah.
Sędzia Hus przypomniała Redden jego historię kryminalną.
3 przestępstwa, 9 poważnych wykroczeń, liczne zarzuty związane z narkotykami.
3 felonies, a gross, 9 misdemeanors, multiple DVs.
Dużo się tu dzieje, proszę pana.
Got a lot going on, sir.
Yeah, I just figured like
Tak, naprawdę.
Battery on a protected person, robberies, attempt home invasion.
Napaść na osobę chronioną prawem, rabunki, próby włamania do domów.
Redden, który zmagał się z problemami psychicznymi takimi jak schizofrenia i choroba dwubiegunowa, próbował przekonać sędzię, że zasługuje na drugą szansę.
I feel like I shouldn't be sent to prison, but if it's appropriate for you, then you have to do what you have to do.
Czuję, że nie powinienem trafić do więzienia, ale jeśli uznasz to za konieczne, to musisz zrobić to, co uważasz za słuszne.
But I figured that, if I'm in a better place in my life, I'm not doing drugs, I'm not out there committing crimes now, and I feel like I should be given a shot because I'm in a better place than I was.
Wydaje mi się jednak, że jestem w lepszym miejscu w życiu. Nie biorę narkotyków, nie popełniam przestępstw. Naprawdę zasługuję na szansę, bo jestem teraz inną osobą.
Sędzia Hus nie zamierzała ustąpić.
I appreciate that, but I think it's time that you get a taste of something else because I just can't let that history.
Zero. Doceniam to, ale myślę, że czas, byś poczuł coś innego, bo po prostu nie mogę przymknąć oka na taką historię.
To, co wydarzyło się później, było szokujące. Redden przeskoczył przez ławę w sądzie i rzucił się na sędzię Hus. Ostatecznie zastępcom szeryfa udało się go obezwładnić. Gdy w sali sądowej rozległy się alarmy, ludzie zaczęli wzywać pomoc.
Potwierdzam. Proszę o karetkę do gabinetów sędziów.
That's affirmative. Medical is requested.
Zgłaszam. Osadzony ma dużą ranę na głowie, sędzia uderzyła głową o ścianę, a jeden z funkcjonariuszy jest ranny.
Judge in chambers. Yeah, be advised. 515 got a big laceration to his head. Judge hit her head into the wall, and I got an inmate that's bleeding up here.
Transport do szpitala w celu opatrzenia ran będzie konieczny.
Going to be a positive transport to UMC for Marshall. Be advised, I'm also going to need a biohazard cleanup, put a lot of blood on the floor.
Potrzebujemy również ekipy do usunięcia krwi z podłogi.
Później ustalono, że Redden rzekomo uderzył sędzię Hus i wyrwał jej fragmenty włosów. Jeden z funkcjonariuszy musiał być hospitalizowany, a do zszycia rany na czole potrzebował 25 szwów. Dodatkowo doznał zwichnięcia ramienia. Kilka dni później Redden ponownie stanął przed sądem, tym razem skutecznie zakuty w kajdanki i w masce chroniącej przed pluciem.
W porządku. Kontynuujemy proces w sprawie Deobry Redden. Dla porządku sądowego chcę jasno powiedzieć, że nie zmieniam ani nie modyfikuję wyroku, który zamierzałam ogłosić tydzień temu przed przerwaniem przez oskarżonego.
Zgodnie z prawem stanu Nevada sąd skazuje pana na dodatkową opłatę administracyjną w wysokości $25, opłatę DNA $15, opłatę administracyjną za DNA $3 oraz opłatę dla ofiar przestępstw w wysokości $250, a także od 19 do 48 miesięcy w zakładzie karnym w stanie Nevada.
Dodatkowo Redden postawiono 13 nowych zarzutów związanych z atakiem na sędzię Hus, w tym próbę zabójstwa, napaść i wymuszenie groźbą. Jeśli zostanie skazany, może spędzić w więzieniu kilkadziesiąt lat. Deobra Redden jest doskonałym przykładem oskarżonego, który zachowuje się nieobliczalnie w sądzie. Oglądaj dalej, aby poznać kolejną szokującą historię. Bass Webb, 30-letni mężczyzna, który stanął przed sądem oskarżony o próbę morderstwa. Nagrania z monitoringu przed więzieniem w Kentucky ukazały Webba, byłego więźnia, który odbył tam 3-miesięczną karę za napaść. Na filmie widać, jak celowo potrąca samochodem dwóch pracowników więzienia. Jeden z nich zdołał uniknąć wypadku, ale drugi nie miał tyle szczęścia. Webb został aresztowany i postawiony przed sądem, gdzie jego sprawą zajmowała się sędzia Vanessa Dixon.
Nie słyszę ani słowa, które mówisz. To tak? Tak.
Sędzia Dixon, znając wcześniej obu pracowników więzienia, postanowiła wyłączyć się z tej sprawy.
Nie ma mowy, żebym prowadziła ten proces lub kontynuowała rozprawę, gdzie musiałabym cię widzieć choćby przez jeszcze jedną sekundę.
To, co Webb zrobił później, wstrząsnęło całą salą sądową. Webb dosłownie splunął na sędzię Dixon, co wyraźnie ją zaskoczyło. Po początkowym wyproszeniu Webba z sali, sędzia zdecydowała się jednak na ponowne sprowadzenie go, postawienie mu nowych zarzutów i wyrzucenie go z sądu. Jednak to nie koniec jego wyzwań wobec prawa. Czekając na proces, Webb sprowokował bunt wśród osadzonych w areszcie hrabstwa Fayette.
Odłóż to, albo użyję wobec ciebie siły.
Webb został postrzelony gumowymi pociskami oraz trafiony w szyję kulą z gazem pieprzowym. W odwecie uderzył oficera więziennego metalową skrzynką telefoniczną. Za te działania otrzymał kolejne 15 lat więzienia.
Przyjmuję zalecenie ławy przysięgłych, 5 lat za pierwszy zarzut i 15 lat na podstawie statusu notorycznego przestępcy pierwszego stopnia.
I will accept the jury's recommendation of 5 years on count one, enhanced to 15 years pursuant to the persistent felony offender first degree.
Dodatkowo Webb został skazany za próbę morderstwa dwóch pracowników więzienia, co skutkowało kolejnymi 37 latami więzienia. Łącznie miał do odbycia 52 lata kary. Podczas jego pobytu w więzieniu ujawniono nowe dowody łączące Webba z nierozwiązaną sprawą zabójstwa jego byłej dziewczyny, 32-letniej Brii Rowitz. Webb chwalił się detektywowi, że ją zamordował, chcąc uniknąć kary śmierci. Przyznał się do winy i otrzymał dodatkowe 50 lat więzienia. Ale to jeszcze nie koniec jego zbrodni. 5 lat później na jaw wyszła kolejna nierozwiązana sprawa. Tym razem oskarżono go o zabójstwo kolejnej byłej partnerki, Sabriny Vaughn. Webb pojawił się w sądzie z przerażającym tatuażem na głowie, który przedstawiał listę osób, które zamierzał zabić. Na liście znaleźli się sędziowie, prokuratorzy, policjanci, przedstawiciele mediów oraz 3 szczury, które zostały już wykreślone. Webb został uznany za winnego i skazany na dożywocie z możliwością ubiegania się o zwolnienie warunkowe po 25 latach. Zero czynności i zachowanie Bassa Webba w sali sądowej wstrząsnęły wszystkimi obecnymi.
Uznaliśmy oskarżonego za winnego przestępstwa umyślnego morderstwa.
Melissa Hardwick znalazła się w sądzie rodzinnym hrabstw Russell i Wayne w stanie Kentucky w sprawie dotyczącej przemocy domowej. Jej były mąż wniósł przeciwko niej wniosek o wydanie zakazu zbliżania się.
Wziąłem pod uwagę twoje oświadczenia zawarte w wniosku, ale proszę, opowiedz własnymi słowami, co skłoniło cię do wystąpienia o zakaz zbliżania się.
Your statements in your petition as part of your testimony, but I need you to tell me briefly in your own words what happened to cause you to ask for domestic violence order.
<clears throat> Things have been escalating, I guess, since the first of the year.
Tak, wysoki sądzie. Wszystko zaczęło się zaostrzać chyba od początku roku.
And Melissa's had a couple MIWs and a couple arrests.
Melissa miała kilka incydentów, w tym 2 zatrzymania i wyszła z więzienia w kwietniu.
And she got out of jail in, I guess, April.
W zasadzie nie mieliśmy osobistego kontaktu aż do tego momentu.
And she started, we hadn't really had anything personal up until that point. She got out of jail in April.
Podczas gdy mężczyzna tłumaczył sytuację, Melissa nagle wybuchła.
Moje życie osobiste to nie twoja pieprzona sprawa.
No, no, no.
To nie ma nic wspólnego z
Business has nothing to do with you
Miss Hardwick,
tym wszystkim.
boys.
Będziesz ukarana za
No.
you will be held in contempt of this court if you become
obrazę sądu, jeśli będziesz zakłócać
I don't
disruptive.
porządek.
care. I haven't done anything to this court.
Nie obchodzi mnie to. Nie zrobiłam nic złego
I haven't done anything to
Okay.
ani temu sądowi, ani
him.
She will be arrested
jemu.
It doesn't
W
for contempt of the court.
make
porządku, zostajesz
You will
any difference.
aresztowana za obrazę sądu.
serve 10 days for contempt of court.
Odsiedzisz 10 dni za obrazę sądu.
Melissa została aresztowana, a jej kara wynosiła 10 dni pozbawienia wolności. Wtedy sprawy wymknęły się spod kontroli.
Go now.
Melissa próbowała przeskoczyć w stronę sędziego, ale na szczęście ochroniarze zatrzymali ją na czas. To jednak nie powstrzymało jej od groźnych słów.
Zostawcie mnie. Ręce za plecy. Pieprzcie się. Zobaczycie, co się stanie.
Wait and see.
Get my bracelet off the floor.
Melissa otrzymała dodatkowe zarzuty karne za swoje zachowanie.
A new judge will have to be appointed to represent because she will be charged criminally for the threats that were made in open court today.
Nowy sędzia będzie musiał zostać wyznaczony, ponieważ oskarżona będzie teraz odpowiadać karnie za groźby, które padły dzisiaj na sali sądowej.
Ostatecznie Melissa została skazana na 120 dni więzienia za swoje wybuchowe zachowanie. Zostaw łapkę w górę, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, ponieważ zaraz przejdziemy do kolejnej ciekawej historii. Daniel Stewart Berry, 21-letni student biznesu z Mississippi, oskarżony o napad rabunkowy. Według raportów Berry napadł na sklep, przeskakując przez ladę, chwytając ekspedientkę za szyję i zmuszając ją do otwarcia kasy. Zabrał stamtąd $20. Został aresztowany i oskarżony o napad z użyciem siły. Jednak w drodze na rozprawę Daniel kompletnie stracił panowanie nad sobą. Berry rzucał wulgaryzmy i w pewnym momencie zaatakował zastępcę szeryfa, uderzając go głową i łamiąc mu nos. Natychmiast został zatrzymany i odprowadzony w kajdankach. Szeryf potwierdził, że Daniel był pod wpływem narkotyków. Dodatkowo poprzedniej nocy zaatakował także pracownika aresztu.
I don't know what this is or how much he's taken or whatever, but we'll have to get him evaluated by a doctor, but we've got to determine a safe way to do it for the doctor and for him and for us.
Nie wiem, co to jest, ile tego wziął, ani jak zareagował, ale musimy skonsultować się z lekarzem i znaleźć bezpieczny sposób postępowania.
Sidney Newsom, oskarżony o przemoc domową, stanął przed sądem w hrabstwie Pike w stanie Mississippi. Rozprawę prowadził sędzia Aubrey Rice. Początkowo Newsom wydawał się być w dobrym nastroju, przeglądając dokumenty. Jednak po sprzeczce z funkcjonariuszką ochrony sądu jego zachowanie stało się agresywne. Kiedy poproszono go o podpisanie dokumentów, Newsom gwałtownie odmówił i wdał się w kłótnię z sędzią. Sędzia Rice nakazał funkcjonariuszce wyprowadzenie oskarżonego z sali rozpraw, co jeszcze bardziej rozwścieczyło Newsoma. Newsom chwycił stos dokumentów i rzucił nimi w sędziego. Gdy funkcjonariuszka próbowała go obezwładnić, zdołał ją przemocą powalić, a następnie rzucił telefonem w sędziego. W obliczu narastającej agresji sędzia samodzielnie obezwładnił oskarżonego, przyciskając go do stołu. Na szczęście wsparcie przybyło w porę, a Newsom został wyprowadzony z sądu. Za swoje zachowanie otrzymał dodatkowe zarzuty obrazy sądu i spędził 48 godzin w areszcie. Ale to nic w porównaniu z kolejną historią. Oglądaj dalej, aby poznać więcej.